Dzień dobry Państwu, z tej strony Hanna Kątna, instruktor świetlicy w Bożenkowie. W dniu dzisiejszym chciałam Państwu zaprezentować wykonanie takich lub podobnych wieńców dekoracyjnych na drzwi. Do zrobienia naszej pracy będziemy potrzebować kleju na gorąco, sznurka, farby kredowej z pędzlem, różnego rodzaju sztucznych kwiatów, duże, małe, liście sztuczne, tasiemki dekoracyjnej, rafii, serduszka drewnianego, to już zostało wcześniej przeze mnie pomalowane właśnie farbą kredową, papier ścierny oraz również najważniejsze wieńce. Te wianuszki zostały wykonane przeze mnie własnoręcznie z gałązek wierzby. Można je również wykonać, ale w okresie marca z gałązek brzozy, wtedy jeszcze nie ma brzoza liści. Albo kupić po prostu gotowe na stronach internetowych. Jeżeli Państwo kupicie już na stronach gotowe, na stronach internetowych, nie musicie używać wtedy farby kredowej, bo mają one już dany kolor. Od czego zaczynamy? Na początku, tak jak zawsze, musimy zabezpieczyć nasze miejsce pracy. I zaczynamy od malowania. Ja już tu częściowo zaczęłam malować farbą kredową. Dlaczego farbą kredową? Farba kredowa bardzo dobrze się nakłada, szybko, dosyć szybko schnie. Ponadto po wyschnięciu przecieramy ją, a w ogóle produkt przecieramy papierem ściernym. Co nam daje? Powierzchnia robi się gładka, tak jak w wykonaniu tutaj w serduszku, jeszcze Państwu pokażę. I daje nam efekt takiego postarzenia. Jak malujemy? Malujemy pędzelkiem, nie przejmujemy się, że w niektórych partiach pędzelek nie dochodzi. Chodzi nam tylko o nadanie koloru naszego wieńca. Możemy też, jeżeli mamy brązowe gałązki, możemy pozostawić to bez koloru i w tym momencie również farba nam nie będzie potrzebna. Ja już wcześniej przygotowałam wianuszek pomalowany. Tak mniej więcej to wygląda. Pokażę Państwu, jak przecieramy papierem ściernym. Wzięłam sobie kawałek papieru i ścieram tą moją powierzchnię, te gałązki. Nie wiem, czy Państwo widzą, ale Farba schodzi, są takie prześwity, efekt postarzenia. Dobrze, jeżeli już mamy mniej więcej gotowe, wyschniętą naszą pracę, nadany jakiś kształt, ja zrobię w ten sposób. Wymyślamy naszą kompozycję. Pierwsza praca wygląda mniej więcej tak. Drugą pracę wykonam w inny sposób, inaczej trochę udekoruję. Na początku biorę kwiatki, w głowie wymyślam sobie kompozycję. Ja tutaj wymyśliłam, że moja kompozycja będzie się opierać na liściach i na takich większych kwiatach. Co jest ważne, obcinamy, potrzebujemy tylko same główki. Zanim przykleję klejem na gorąco kompozycję, układam sobie, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Mniej więcej tak. Jeżeli już mam kompozycję mniej więcej przygotowaną, wiem, że tak chcę, przystępuję do klejenia. Zaczynam od podstawy, czyli przyklejam moje liście. Kleju na gorąco biorę dosyć dużo, aby mi tu nic nie odpadło. Dobrze. Tak, żeby po prostu trzymały się na gałązkach. Jest to wieniec wykonany ręcznie, więc on nie jest jakiś równy. To jest to utrudnienie. Więc kleju biorę też również bardzo dużo. Okay. Kwiatki możecie Państwo przyklejać zarówno jak do gałązek, jak i klej dać z boku, żeby kwiatki się przykleiły również do siebie wzajemnie. O, tak to wygląda mniej więcej. Przyklejone kwiatki. Biorę teraz małe, z drugiej strony, tak jak pomyślałam, jak ma wyglądać moja kompozycja, więc kwiatki daję z boku, te mniejsze.
Ok, o, proszę bardzo, tak mniej więcej. I teraz biorę moje serduszko. Już też wcześniej pomalowałam serduszko, wygładziłam je papierem ściernym. Zrobiły się bardzo fajne przetarcia. Z tasiemki dekoracyjnej wykonuję sobie kokardkę, którą zaraz przykleję do serduszka. Jaka wielkość kokardki, to wszystko zależy od naszej wyobraźni i od inwencji twórczej. Również jak sama dekoracja naszego wieńca. Tak mniej więcej. Przyklejam kokardkę do wianuszka, aby nie było zbyt takie toporne, więc przyklejam sobie jeszcze tutaj kwiatek, żeby bardziej udekorować. Tak to wygląda. Przekładam sznurek. Teraz tutaj dziurkę. Więcej taka długość. Trzeba to na dole przy tej dziurce sznurek związujemy w ten sposób. Po czym bierzemy i przyczepiamy, związujemy do naszego górnej partii, mniej więcej tak. Jeszcze musimy ustawić tutaj tą naszą długość. O, w ten sposób związujemy. Co jest ważne, istotne, że musimy tak zrobić sznurek, żeby nasze serduszko się nie przewracało i odwracało na drugą stronę. Dobrze by było, że przy wiązaniu pomaga nam ktoś jeszcze, przytrzymuje po prostu palcem. O, w ten sposób. Dobra, mamy.
Jest. O, tak. Co tu nam jeszcze brakuje? Ja już wcześniej zrobiłam taką super kokardę z rafii i przyczepiam na samej górze, żeby nie był widoczny nam sznurek. Proszę bardzo. Jeszcze tutaj przytnę tylko nożyczkami, żeby skrócić tą naszą kokardkę. Proszę. I wianuszek gotowy. Proszę zobaczyć. Jeden wykonany z ozdobą serduszkową w środku, drugi natomiast sama rafia i kwiatki. Jak widać, prace bardzo proste, szybkie w wykonaniu. Potrzebujemy naprawdę bardzo mało przedmiotów, surowców. Najważniejsze są chęci i nasze zaangażowanie i pomysłowość, jakie będziemy ją dekorować. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejne moje filmiki. Do widzenia.